Hej wszystkim, z tej strony Kori i dzisiaj jest nowa aktualizacja, czyli oczywiście Kedyra, znaczy, <laughs> czekajcie, Efyra, Epyracz i Calder, tak. I dostaliśmy, doładowałam sobie Star Coins, zaraz wam pokażę. dwieście, doładowałam. Dodatkowo dostaliśmy kotka, no bo wiecie, dwa kotki nawet. Jej, ale mi się to podoba mega. Oh my god. Dobra, ja sobie tutaj w tle wezmę. Ale oczywiście idziemy sprawdzić. Oczywiście nie wnikajcie, mm, że jestem <laughs> bez siodła ani sprzętu, ale no po prostu nie chciało mi się wejść do stajni, potem zakładać, no i wiecie, o co chodzi. A więc no... Mm, idziemy teraz po nowego konika, czyli nie wiem, hmm, którego to konika wybrać. Zaraz zobaczymy, bo jeszcze no bez was w ogóle, bez y, odcinka, bez, no wiecie, doładowania Star Coins, to bym jeszcze tylko nie oglądałam, obiecuję na mały palec, nawet na wszystkie. Nie oglądałam, oh my god. Ale one piękne. Prze, P, I, K, N, E. Ten Calder mi się bardzo podoba. Jaką ma? Ale ładnie. Może Efyra. Efyra jest ładniejsza dla mnie. Jaką ma zmianę? Ładną ma. Powiedzmy, że ładną. I okej, zobaczmy. To jest oczywiście Pasofino. Poziom pierwszej reputacja nic. Mhm. Tak, no bo to jest Murland, a więc no. Ej, mega ma te. Takie jak ten jednorożec Sylwian. Ona ma też dwa chody, ale fajnie. Dobra. Chyba będziemy kupić tę Efyrę. Hollow. Dobra, będzie hollow. A, a dobra, <laughs> jeszcze klaczka. To będzie dorosła. Dobra, niech będzie seniorka. Okej. Okay. Kupujemy. Tak, jestem pewna. Kupuję tego konika. Hej! Jej, ale mega jest ten konik. Ekstra szybko jedziemy do stajni. Szybko, szybko. Nie mogę się doczekać. Szybko. Jezu, <laughs> ale zrobiłam. Jeszcze dodatkowo mam kotka. Kurde, nie spojrzałem. To jest właśnie do tego konika. Teja. A ta jak się nazywa? Tocz. Ojej, Teja. Teja mi się bardziej podoba.
O nie, o nie, koniu, gdzie ty wjeżdżasz? Będę mieć prawie całą stajnię zrobioną. Okej. Szkoda, że nie ma jakichś nowych tych, y, y, no, y, sprzętu nowego. Byśmy sobie, wiecie, no, mogli trochę zaszaleć. Ale nie no. Okej. Już nie mogę się doczekać, gdzie będzie elphyra. Chyba tam. Okej, szybko, szybko, szybko. Tak, jest, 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 jest. Hej, hello. Cześć. Ej, ale ekstra. Ekstra, ona ma takie kryształki mega. Widziałam na spoilerach, że one są mega po prostu. O, ma plęki. Dobra, od razu idziemy z nią. Szybko, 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 szybko. Okej. Ona jest ekstra. Dobra, bierzemy może sobie taki różowy. Widzicie, było ładniej trochę. Okej. A dobra, sprzęt, nie. Okej. Mm, jakiś czary czy niebieski? Dobra, bierzemy niebieski. Dobra, takie. Okej, niech będzie takie. Nie, albo nie takie, nie takie. Yy, dobra, oczywiście takie niebieskie chyba. Okej, mogą chyba być. Dobra, my chyba sobie jednak weźmiemy yy, inne te, ogólnie te. O, tak. Może inne też siodło. Może te. Te. Dobra, bierzemy te. No i te owijki. Teraz torba. Yy, musimy sobie wziąć gdzieś torbę. O, sobie weźmiemy jeszcze te kokardki. I dobra, teraz torba. Naprawdę, no, musimy iść do sklepu bonusowego <laughs> po jakąś torbę. Bo chwila, w globalnym może są. Zobaczmy sobie. Yy, dekorację. Chwila, no tu są torby na siodło. No, okej. Okay. Yy, ta jest ekstra. Ta może być torba, ale mm, musimy sobie ten y, chyba za szylingi zarobić sobie szylingi. Yy, no tylko zostało, a więc no. I potem sobie wydamy na tą torebeczkę. I wiecie, no. Jezu, ale ten koń ładny. Okej. To zróbmy sobie. Wcześniej mamy blisko tutaj ten, no. Czy każdy ma jakoś? Okej.
Dobra. Aha, no ekstra. Nie, nienawidzę tego. Dobra, robimy inne. Na przykład karmienie koni. Nie, no nie. Nie, nie. Nuluj. No. Dobra, teraz. Noszenie na przykład gnoju ze stajni. Okej. I ile my mamy? Dobra. To chyba tyle i będzie git. Dobra. E, co? Co? A, dobra. To to jest. Okej. A, i tak w ogóle to... Kurde, już myślałam, że to mój koń, ale nie. W ogóle to wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Ja akurat w szkole y, dostałam, mm, kurde, dostałam mm, trzy lizaki chyba, tak? Mm, batona z takim miśkiem od chłopaków. Y, I mm, kinderka, mm, tego wiecie, batona. Y, no i akurat kwiatów nie dostałam. No chyba, że od taty. Okej. Dobra, i zaraz sobie zobaczymy jej, jego chody. Okej, mamy. No i sobie kupujemy. Okej. <laughs> A mam sześć tylko szylingów. Dobra. Mm. I dajemy ją. Jej, mamy kotka. Ej, ale ekstra to wygląda. O nie, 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 nie. Dobra. Tak wygląda mm, stępik. Tak głosik. Nasza postać ładnie analizuje. Galopik. Szybki galop. I cwał. Teraz szybkie zatrzymanie. Ej, ale ładne, no. Teraz też ładne. Takie jak, no i teraz animacja. I okej. I mm, <laughs> jak to było na drugim? Kurde. Zapomniałam, jak było na drugim, no nie. A, dobra. To Shift i W. O. No tak jak mamy na jednorożcu zimowej wioski, a więc no. Ale mi się to podoba. Jakby wyglądało to tak. Też ładnie. Ale my mamy to. No dobra, nie wiem, co jeszcze możemy porobić. A, zróbmy sobie zdjęcie. Żeby, wiecie. No, zróbmy sobie zdjęcie tak na pamiątkę, wiecie. Dobra, na jakiejś skale na przykład. Kim?
Okej. Tak może na przykład być. Okej, czekajcie. Ekstra. Dobra, posłuchajcie, ja chyba... Dobra, wezmę to. Wezmę sobie tutaj. Ta, nie, symbol księżyca sobie weźmę. O. Dobra, tutaj. Ukryj innych. Dobra, <laughs> nie, no nie ukryj. Nie. O, tak jest ładnie. Okej. No i powiem, że to by było chyba na tyle. A więc do następnego i cześć!